Mariusz! Mariusz!
To jest.
Wyłącz, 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 wyłącz.
Nie no.
Słuchaj, mam zajebisty pomysł.
Jaki?
Zajebisty.
No to może powiedz jaki.
Ale mam taki wypieprzony pomysł, że...
No to ja wiem, dobrze, ty masz zawsze wypieprzone pomysły.
I byłaś w ogóle z tego auta, czemu siedzisz na moim, na moim miejscu?
Dobra, cicho, no. Dobra, mów pomysł.
A co jakby dzisiejszego wieczoru, jak już jesteśmy w Warszawie,
Mm? Mm.
byś podrywał Adama?
Jak wiadomo.
No, podrywałbyś Adama.
No o co ci chodzi?
No o nic, to po prostu byś podrywał Adama. W dzisiejszym przez całą noc byś podrywał Adama. Ja ci dam, słuchaj, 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 zapłacę ci za to.
Nie, o coś, o coś, o coś.
Zapłacę ci za to tysiaczka, plus zapłacę drugiego tysiaczka na spędzenie nocy z Adamem. Także będziesz mieć do wydania dwa tysiące złotych albo tysiąc, bo tysiąc możesz zachować dla siebie, ale tysiąc musisz wydać na cokolwiek chcesz. Innego, dobrego, fajnego.
No dobra, dobra.
Zgadzasz się?
No.
Tak?
Co, mam już zacząć?
No zaraz zatrzymam tam.
Ale to, no dobra, ale...
Gdzie oni są w ogóle?
To trzeba mu powiedzieć o tym.
Tam siedzą, dobra.
Trzeba mu powiedzieć.
No to cóż, witam państwa.
Ale trzeba mu powiedzieć, żeby jakieś głupoty nie odwalił.
Nic, nic mu nie mówisz. Po prostu go podrywasz. Witam państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku Mariusz przez calutki, ale to calutki odcineczek będzie podrywać Adama. Jak się z tym czujesz?
Dzień jak co dzień.
Także, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku. Tak, dokładnie. Kliknij tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. No i żeby być z nami na bieżąco, żeby nie ominął cię żaden odcinek. A...
Żaden podryw, żeby was nie ominął żaden podryw.
Już wypieszać z tego auta.
Dobrze.
Zaczynamy odcinek.
Dobrze, dobrze.
Zapraszam państwa do oglądania. Jedna kwestia. Nikogo, nikogo o tym nie informuj, że to jest odcinek. Nikogo. Tylko my o tym wiemy. Wszyscy żyją w stuprocentowej nieświadomości. Rozumiesz?
To jest trochę głupie, nie? Powinniśmy to ustawić, mi się wydaje trochę.
Nie. Nikogo nie informujesz. Nikogo. Zaczynajmy. A co wy tacy zmarnowani, co?
Ty jesteś chyba najbardziej zmarnowany z nas wszystkich.
Bardzo naładowani pozytywną energią, nie, nie zmarnowani.
Tak.
Nie mam po prostu już siły.
Soczku?
A, poproszę, poproszę.
Jakaś Warszawka, trzeba szaleć!
Warszawka, trzeba się zabawić. Ja bym proponował na początku jakąś restaurację.
Yy, jakbyś mi zapełni, zapewnił rozrywkę, to by może nie była taka...
Grapefruit. Zdrowo. Ale zapewnijmy sobie rozrywkę.
No to więc mi zapewni, to się odżyje.
Karinka.
A dzisiejszym sponsorem dzisiejszego odcinka jest Mariusz, bo Mariusz dostał ode mnie pieniążki dzisiaj. Zaległe pieniążki.
Ale to jest dla Adama, zostaw.
No daj mi ten soczek!
Nie no dobra, daj no przecież, ja się tylko napiłem, tak?
Ja chciałem dzisiaj iść oficjalnie z Karinką na randkę.
Ty lubisz takie mocniejsze słowo?
Ale ja grapefruita
Słucham?
Chciałem iść z, Kar na z Karinką na randkę
akurat nie lubię.
Czemu?
chciałem dzisiaj iść. Mogę?
Słyszysz, co on gada?
Na hamburgera.
Na hamburgera chcieliśmy iść.
Idziemy do pubu?
Idziesz z nami?
Żeby cię zabrać.
Idziesz z nami? Możemy cię
Idziemy do pubu?
Adaś!
zabrać jak chcesz.
Idziemy
Adaś, to jest grej...
Dobra, on nie chce,
do pubu?
Grej...
nawet mówi, że nie chce. To...
Co?
Idziemy do pubu?
Grejpfrutowy to jest!
Jaki?
Nie, nie idziemy do pubu, Wielka.
Grejpfrutowy mówię.
Dlaczego?
Jaki?
W sensie grejpfrutowy.
Tak powiedział?
No tak powiedział, grejpfrutowy.
No bo taki jest.
Chcesz łyżka? Gdzieś wziąłem łyżkę i mi nie smakuje. Nie, już nie chcę. Zaczyna się, zaczyna się.
Dobrze, Mariusz. Mariusz, chodź na, na słówko, chodź na słówko.
Zaczyna się.
Zostańcie na chwilę, zostańcie, my zaraz podejdziemy.
A możemy już iść?
Nie, poczekajcie. Słuchaj, nie tak ostro. Delikatnie na razie.
On chyba udaje coś. Znaczy, no dobra, no.
Nie tak mocno, Mariusz. Po co tak mocno?
Dobra, to...
Za mocno.
No, no.
Za mocno, delikatnie. Jak do kobiety. Jak do kobiety. Bo...
Ale ty mnie nie musisz uczyć, no.
Wyobraź sobie, że to jest kobieta. To co byś tak od razu do kobiety powiedział? Czy chcesz so soczku grejpfrutowego?
Ja tak Coś tak patrzysz.
Marriotcik fajnie, co? Fajne widoczki.
Może byś chciał drinka sobie wypić. Nie byłaś tam jeszcze na pewno.
Drineczka. No nie byłem właśnie i chciałbym tam skoczyć.
Wiesz, jak tam jest pięknie?
Tak? A byłeś?
Byłem, byłem, no tam jest naprawdę pięknie. Mówię ci.
Kurde, jakby była możliwość, to byśmy mogli tam skoczyć.
Chodź, chodź, pójdź, chodź, pójdziemy sobie. Ja stawiam.
Stawiasz? No dobra.
Tak, ja kupię, chodź.
Co on taki miły dzisiaj jest?
A nie wiem, nie wiem.
Ale co, wszyscy, wszyscy lecimy?
Czemu? Jestem w Warszawie.
Wszyscy lecimy, czy jak?
Nie, gdzie wszyscy?
Wiesz, może ja po prostu skoczę z wami.
Oni już tam byli, oni już tam byli. Pójdziesz z nami?
Byliście, byliście już w Marriotcie?
Nie.
To jest...
E, byli, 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 mówię ci, byli. Ona kłamie, ona kłamie.
Tak. Byli, no mówię ci, byli, nawet zdjęcia mam, pokażę ci później.
Kłamiesz? Kłamiesz mi?
A, przecież jak byliśmy w Warszawie, przecież byliśmy, tak, Mario?
No tak, no, mówię ci.
Na odcinku nawet jest, zobacz sobie.
Byli.
Mario, coś tam, coś tam.
Byli. Chodź, pójdziemy sobie, oni byli już,
No?
Dobra, okej, pójdziemy, pójdziemy, dobra.
ty nie byłeś.
Nie no, bez kitu, sprawdź sobie odcinek.
To możemy skoczyć, no nie ma problemu, dla mnie to, to fajnie, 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 że wiesz, sobie zobaczyć tam.
Ale słupek. <laughs> Nie idź przez słupki, bo się potrącimy.
Mówicie, że fajny punkt widokowy.
Tak, zajebisty.
Bardzo, tam jest tak pięknie, że się zakochasz.
Dawaj, dawaj. Tysiąc po robocie następny. Dostałeś tysiąc.
Jak cieszysz się, że jedziemy tam?
No cieszę się, no jak już zobaczyłem tutaj wejście, to elegancko, wszystko tutaj postylowo.
Jest naprawdę pięknie, naprawdę jest pięknie, mówię ci.
Tak? Dredziasty też tu byłeś?
No ja tu byłem dużo razy, ale coś tu się zatykają zawsze, nie?
Oczywiście.
No to czterdzieste piętro.
Tak, no bo to od ciśnienia, to od ciśnienia.
To jest, wiecie, wysoko i zawsze tak jest. W każdym razie mam nadzieję, że miło spędzicie czas, chłopaki.
Ale... Ale jak miło, wszyscy razem miło spędzimy, co?
Na pewno będzie mi. Ale nie, bo chodzi o to, że ty tutaj jesteś po prostu pierwszy raz i...
Tak. No i jestem podekscytowany, dlatego chcę już być tutaj na tym punkcie widokowym.
Mariocik, chce pan, wymaga, pan ma mieć.
Chcę, żeby ci się dzisiaj podobało, bo...
Tak, tutaj widoki to są naprawdę przepiękne, nie? Mieliście rację.
Ale tam zobacz, tam zobacz.
No widzę, tu wszędzie są widoki.
Tam, patrz.
Dobra, ale weź dalej, ale spokojnie, no ja widzę, widzę, widzę. Ale nie, no cała Warszawka tutaj, bajeczka. Tu jest mega drogo, bez kitu. Te wszystkie drinki to jest masakra.
Ale nie bój się, ja dzisiaj stawiam, nie bój się, naprawdę.
Tak?
Tak.
Ale nie, no bez kitu, coś jest z nim nie tak dzisiaj, on taki milutki.
Stawiam. Dobrze, przestań. Co
Za miły jest.
No za miły, za miły.
chcesz, ten, ten, Candy Sky, one są bardzo pyszne.
Candy Sky? No dobra, no jak mówisz, to spróbujemy, spróbujemy.
Tak. Dobrze, to takiego zamówimy, dobrze?
A wy też pijecie coś?
No, przydałoby się, nie?
No dobra, coś się zamówi.
Dobra, okej. To
Przydałoby się.
A Mariusz stawiasz wszystkim?
dla mnie będzie Candy Sky.
Nie, tylko jemu.
Jak, ale czemu? No jak już stawiasz, to...
No bo ty tutaj, ciebie tutaj jeszcze nie było, chciałem po prostu, żebyś się miło poczuł i tyle, no.
To jest takie, kurde, podejrzane trochę.
Ale z czego wy robicie problemy? Ja chcę dobry alkohol.
Ale oni niech sobie kupią, ja tobie kupię, no.
Dobra, po prostu yy, nie będę narzekał, fajnie zostawiasz i może być Candy Sky, więc yy, lecimy, lecimy.
Pijmy, ja sobie
Dobrze.
Nie no, drineczki to tutaj klasa.
Mówiłem ci, że przepyszne, naprawdę.
Przepyszne, nie no, to ogólnie
Dobry alkohol.
Zobacz, jeszcze mamy
ja się nie napiłem, ale no. A to dobra.
Tu.
No dobra, wezmę sobie sam, luzik.
No dobrze, spróbowałem taką samą.
Nie no, ja mam swoją.
No weź przestań, no.
No mam swoją, no dobra.
No masz.
O co chodzi w ogóle?
To daj ty mi, a ja dam tobie.
Nie.
No daj spróbować.
A co ty robisz, Adam?
Słyszycie?
Ja chcę zobaczyć, czy mamy taką samą.
No mamy taką samą, przecież to sobie, ja sobie wezmę swojej.
No daj mi spróbować swojej. Daj mi spróbować swojej.
Ale nie będę dawał w ogóle, dobra. Napijmy się tego drinka na spokojnie i tyle.
Dobrze, daj mi spróbować. No proszę.
Nie, nie wiem nawet jak to, nie wiem jak to skomentować nawet yy, słowo.
E, Mariusz.
Dobrze, to zjedz sobie swoją, ja swoją sobie zjem, dobra.
Obrażony jesteś jakiś, po prostu sobie swoją, swoją watę zjeść spokojnie, tak?
Dobrze, zjedz sobie swoją, ja sobie zjem swoją i, i się odczep.
Dobra, to już mnie nie, nie śmieszy, nie? Co to w ogóle miała być za akcja tam u góry?
W sensie?
No jak w sensie, no co to za jakieś zagrywki? On taki niby milutki tutaj na początku mówi, dawaj chodź ci pokażę Mario, tutaj fajny widoczek i w ogóle.
Ja nic nie wiem, ja nagrywam vloga.
No jak nie wiesz co ty nagrywasz w ogóle, powiedz mi o co chodzi tutaj w tym wszystkim.
A, co się rzucasz?
No to nie jest już, no to nie jest już śmieszne, no co to ma być w ogóle?
Hej, halo, no.
On mi tutaj watę chce do buzi dawać, no co, Co wy za mnie geja próbujecie zrobić?
Nikt z ciebie nie próbuje geja zrobić,
No nie wiem, ale to było słabe zachowanie.
To było słabe zachowanie, nawet dredziarz to widzi, no.
nagrywamy vloga. No ale nagrywamy vloga po prostu.
Ej, ale nie widzisz tego?
Jakiego vloga, ale o czym vloga, że...
Co? Ja nic nie widzę.
Ej, halo, halo, nie widzisz tego?
Ja nic nie widzę.
Jak on się zachowuje?
Jak? Normalnie.
Teraz wielce obrażonego udaje, że co, że waty mu, waty nie chciałem wziąć do buzi, tak?
Ale nie przesadzajcie.
No
Drinka
Czemu wy się kłócicie?
dobra, no ale to nie jest śmieszne, no bez przesady, żebyś takie akcje odwalał jeszcze w restauracji teraz.
wypiliśmy.
Słuchajcie,
Ale drinka wypiliśmy.
A jakie akcje?
ludzie patrzą, wy sobie dajecie jakieś waty cukrowe.
Siedzimy sobie, drinka pijemy, a on watę mi chce do buzi dać.
Do buzi. Było fajnie, ale podobało.
Do buzi. No watę z, z drinka po prostu przynieść.
Podobało ci się czy nie?
Nie, nie podobało mi się, no weź, weź się, bo ogarnij.
No normalnie. Znaczy, inaczej, to było normalne.
Jak to było
No,
Co było?
normalne?
no było normalne.
No jak to, to gościu mi koło ciebie sobie usiądzie i będzie ci watę dawał do buzi, tak?
W stu procentach.
Normalnie?
No ale no to co, no to będzie koleżeński ten, wygłup.
No to dlaczego tobie tak nie zrobił?
Ty to nazywasz koleżeńskim wygłupem?
No oczywiście, że tak.
No to dobrze, następnym razem Mariusz siebie będzie karmił watą, tak?
Ja się już nawet z tobą boję gdziekolwiek chodzić.
A czemu nie?
A ty?
Nie tylko watą.
Co, zadowolony z siebie jesteś?
Ja się
Tak, jestem
Dobra, nie podchodź,
ciebie boję, kamerzysta.
zadowolony, że ci się podobało,
nie podchodź do mnie w ogóle,
Ja się ciebie
no.
ja nie, nie rozumiem tej akcji, naprawdę, chcę się dowiedzieć, co my w ogóle nagrywamy, nie jakiegoś
boję, kamerzysta, naprawdę już.
No, no vloga!
vloga. Vloga o co? Jakiego vloga?
Vloga z Warszawy, no co?
Aha, vloga z Warszawy. No dobra, no to może pójdźmy w jakieś inne miejsce, już nie, nie...
Dobrze, przepraszam.
Ty zauważyłam, że wszyscy nagrywasz te swoje vloczki.
Przepraszam.
Ogólnie vlog polega na tym, że Mariusz...
No ale nie
Przepraszam.
Słyszysz?
dotykaj mnie, no widzisz, co on robi.
Ale
Dobra.
Patrz, patrz, patrz.
Dobra, ogólnie posłuchaj. Mariusz ma do wydania dzisiaj dwa koła. Takiego vloga nagrywamy.
A to czemu nie idziemy do Witkaca?
No dobrze, no ale... Yy...
O tej godzinie?
Nie, jest już wszystko
Poczekamy na
nie, po
zamknięte.
otwarcie rano.
prostu Adam ciebie najbardziej lubię, chciałem wydać...
Możemy, możemy iść.
A za dwa tysiące nawet te koszulki nie kupisz, Karina.
No ale ja to rozumiem, możemy na spokojnie, możemy jak
Ale to co, jedną koszulkę chyba tylko dla siebie kupisz.
Majteczki jakieś.
Tylko dla siebie.
ziomeczki i, i możemy jak ziomeczki sobie tutaj chodzić, pełne zbijać i w ogóle ten, śmiać się, ale nie,
Dobrze, Karinka.
Tak, dobrze, to piąteczka.
ale nie takie rzeczy, tak? Bez przesady. No dobra, no ale... To naprawdę już nie jest śmieszne, Mariusz.
Profesor jest dzisiaj zajęty, musi robić inne
Ale my chcemy na
I dredziarz już
rzeczy.
drineczka!
się upiłeś jednym drinkiem?
Na drineczka też pójdziemy.
Dredziarz upiłeś się jednym drinkiem?
Nie, dlatego y, musimy to zmienić.
A dlaczego my się nie możemy upić jednym drinkiem?
Bo tak z zrobimy i zaraz to zmienimy.
Stawiasz dzisiaj?
Tak, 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 Mariusz dzisiaj, bo taki jest
Ale
Mariusz?
odcinek.
tobie nie.
Jak y, moim damom, księżniczkom, nie?
No, dredziasty, Mariusz wszystkim dzisiaj postawi, nie tylko, no.
Dzisiaj tylko Adasiowi.
Nie, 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 wszystkim już postawisz, dawaj.
Ale frajerskie zachowanie, no dobrze, my sobie poradzimy i Karinka sobie poradzi, i Wiolka sobie poradzi, i ja sobie poradzę.
Brachu, dasz radę. Dasz radę. Dobra. Ale może da, dawaj jakieś, dawaj jakieś panie wyrwiemy
Tak będzie.
Ale nas
chociaż. Co jakieś...
Jak mnie
zostawiacie.
Nie zostawiamy.
poprosisz, to mogę postawić.
Ale co im postawisz? Nie no, wyrwiemy sobie jakieś.
A co byś chciał?
Ja tak będę dzisiaj chodził,
Dawaj, wyrwiemy jakieś, spróbujemy.
Co chcesz wyrywać?
ja dzisiaj tak będę chodził.
No jakieś, nie wiem, zobaczymy tutaj na jakieś warszawskie kocice.
Słuchaj, mam pomysł.
No.
Skoro on zaproponował te laski, to dawaj, pójdziesz wyrwać laski.
No. No dobra, ja umiem.
Z nim. A... No ja wiem, że umiesz, ale słuchaj, on pójdzie wyrwać laski, jednak nie, on pójdzie wyrwać laski. I wiesz co zrobimy? Jak on już wyrwie jakąś laskę, to ty podejdź i narób, na, narób przypału i powiedz, że to jest twój chłopak.
No dobra, dobra, to jest dobre, no.
Dobre, nie?
To jest dobre, no.
Podejdziesz i zrobisz przypał. Niech on wyrwie jakąś, już wyrwie, poderwie jakąś dziewczynę. Co ty upiłeś się jednym drinkiem?
Nie.
Daj, weź, weź wytrzeźwij. Chodź, pójdziemy do Maka, wezmę ci jakąś kolę, bo musisz wytrzeźwieć, bo to tak nie możesz.
Dobra.
Jednym drinkiem, serio?
To mocne było.
Jakieś dziewczynki powyrywać, idziemy.
To chodź, to chodź, to chodź, idziemy coś pogrywać.
Dobra, to...
Ja jestem dzisiaj z moimi, z moimi dziewczynami i mnie to nie
Chodź, no.
Hej!
interesuje, ponieważ ja idę do przodu.
Hubercik już wyrwał, Hubercik już wyrwał, więc...
Ja już mam przy sobie swoje złociste niewiasty.
Ja nie rozumiem, dlaczego dalej nie jesteśmy...
Eee, dredziasty tą wyrzuć, bo nie zarobisz.
Zarobię.
Odczep się ode mnie. Co robi?
Na każdej da się zarobić.
Nie przepraszam.
Może nie dałybyś się swojego numeru, co? Tak na was patrzę.
A co to za kamerka?
No
Ble, ble, ble.
To jest...
nie, tutaj
Głupie
E...
vloga nagrywamy sobie takie...
pierdzielenie. Głupie pierdzielenie. Nie słuchajcie go, nie słuchajcie go dziewczyny, bo to jest mój chłopak.
Takie pierdzielenie, o co ci chodzi? Ale o co ci chodzi teraz, no?
Dobra.
Nie, słu nie, słuch nie słuchajcie go w ogóle, weź, odejdź ode mnie, co ty?
Tak. Nie dawajcie mu żadnego numeru.
Ja cię nawet nie znam, weź,
No oddam, no.
Nie dawajcie mu. On jest psychiczny,
Tak? Dasz?
No.
psychiczny, sialalala.
Dobra. Dobra, dobra, weź, odejdź, dobra,
Dobra, weź.
Ale dlaczego ty za- coś mu zazdrościsz?
odejdź.
On jest...
Dobra, ja wezmę za niego, bo on się nie nadaje w ogóle do takich akcji.
Bo ja się pogubiłam trochę.
Robicie filmiki na YouTubie?
Nic nie będziesz żadnych numerów brał.
No, dobra, do...
To ja, ja wezmę za ciebie.
Dobra, to chociaż weź za, weź za mnie, tutaj kolega weźmie za mnie
Ja, proszę mi podać
Dobrze.
i po prostu mi później poda,
numer telefonu.
Siadaj.
bo...
On jest mój.
Zasłaniamy tutaj, żeby kamera nie objęła numeru telefonu.
Ja, co ty w ogóle gadasz? Weź w ogóle...
A jak mam cię za, y, jak mam cię zapisać?
A jak sobie życzysz?
E, jak na YouTubie? Kamuś.
Komuś?
Kamuś. Milion osób obejrzy tylko.
Dobrze, tylko milion osób, nieważne.
Dobrze, w porządku, niech się to milion osób obejrzy.
To się nie liczy. Powiedz, jak masz na imię?
Ola?
Dobra, nie ma żadnych numerów.
Ej, ale... Nie wiem, trochę inaczej się...
A dobrze, nie przesadzaj. Co przesadzasz?
Dobra, mieliśmy razem...
Po co ci jakieś numery? Razem przyjechaliśmy do Warszawy, a to co?
To razem skoczymy na tak, na jakiś... Dobra,
Jakieś
A wy nie z
skąd?
numery?
Warszawy?
Skąd?
Skąd?
Skąd? Fajna była ta Ola, bez kitu.
Fajna, fajna, super, no.
Fajna. No ja sobie, ja teraz się z nią umówię. Ty, mogłem dzisiaj zostać... No nie, nie ma takiego...
No, teraz już możesz coś wziąć.
Ta, teraz sobie mogę wziąć? Co ty w ogóle akcję mi jak zjebałeś tutaj?
Co? Co, nie będziesz...
Tak, fajną, fajną dziewczynę sobie wjebałem, a ty mi takie coś robisz?
Wal go! Wal go!
Weź,
Normalnie go wal!
Razem mieliśmy laski wyrywać, a ty
weź, nie będziesz...
Mocno!
teraz takie
Dawaj!
Mocno go wal! Co ty sobie
coś?
Nie
wyobrażasz?
Nie no nie.
będziesz... Nie będziesz sobie
Przeszkadzasz
Dobra.
jakiś lasek yy, wyrywał, bo jesteś głupi?
człowiekowi w sytuacjach takich.
Tak, może w twojej obecności, bo zazdrosny jesteś, co?
Bo co?
Nie, nie jestem.
Wielki zazdrośnik!
Nie jesteś zazdrosny, to zazdrośnik widać od razu.
Boże!
Nie pozwolisz chłopakowi się rozerwać,
Ale jak
Nie, nie pozwolę.
bo co?
chłopakowi, o co ci chodzi teraz?
Nie ma, nie ma tego.
Chłopakowi chodzi o...
Daj mu się
Wiesz
Ko ko
rozerwać!
o co mi chodzi.
Nie widzisz, że po prostu on woli lecieć na różne fronty, a nie tylko z tobą.
koledze, no tak, koledze, chodzi mi... No bez przesady, no kurde, no razem mieliśmy te laski wyrywać, numer wziąłem, już sobie chciałem się umówić, a nawet...
Jop!
Co, ten chłop, o tego chłopaka chodzi?
Go, gościu wysiadł z samochodu, on mówi ho, kurde, ho.
Tak, chłopak, no.
No tak.
A do ciebie się spina tak do jakiejś dziewczyny.
Bo co było?
Dobra, dobra, możemy, możecie przestać się kłócić w końcu. Idziemy miło spędzić wieczór.
Mariusz, dobrze
Ej, spędźmy w
Ja nie, nie
się czujesz?
końcu fajnie wieczór, pójdźmy gdzieś
wiem, naprawdę.
Adam, przepraszam.
do jakiegoś fajnego miejsca
Dobra, ale mnie już nie
Przepraszam cię.
i się zachowujcie.
dotykaj, naprawdę. Brzydzi mnie to
Przepraszam.
Zostaw go!
Ale przepraszam.
wszystko, brzydzi mnie. Dobra, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie, naprawdę, nie?
Zostaw go! Zostaw go!
Jedną, jedną. Dziękuję bardzo. Zobacz, yy, jaki teraz leci podryw. Patrz.
Ty robisz. Weź, ja w dupę chcę to wsadzić, naprawdę.
Dobrze, a ty mógłbyś mi wsadzić?
Nie no to już...
Uuuu! O!
To jest z jednej strony i kurde już nie jest śmieszne, to jest
Ej, weź mu liścia
Ale
obrzydliwe, to jest naprawdę obrzydliwe.
daj.
no to ogólnie
Nie
Daj mu liścia.
było obrzydliwe.
będę go bił, nie będę go bił.
No czemu nie będziesz go bił?
Nie, no ja nie chcę.
Ja chcę, ja chcę liścia od ciebie, chcę liścia od ciebie.
Yy, nie, naprawdę, skończmy,
Ale to by było może
Chodź na chwilę.
skończmy, skończmy ten
przyjemne dla niego.
Chodź na chwilę.
odcinek może, co? Bo ten vlog mi się już przestaje podobać.
Co jest?
Generalnie to zaszło za daleko.
Jak za daleko? Sam to kupiłeś.
Wiem, ale to zaszło za daleko.
Ej, co zaszło za daleko? Nic nie zaszło za daleko.
I jak wyłączysz kamerę, to nie powiedz, montażysta wytnij to, tylko naprawdę to zaszło za daleko.
Ale dlaczego tak uważasz?
On się zdenerwował już.
No ale nie lubisz, jak jest zdenerwowany?
Trochę...
Dobra, nie, serio, to już nie jest śmieszne.
No dobrze, ja wiem, no.
No ale, no to y, możemy wziąć te kwiaty i pójść do jakiejś dziewczyny, ale ty nie będziesz do mnie podchodził z kwiatami.
Mówię teraz... Dobrze, to masz, ale weźmiesz ode mnie.
Nie, nie wezmę od ciebie tych kwiatów, nie ma opcji.
Proszę.
Nie, nie ma opcji.
Ale jak takie ładne kupiłem, zobacz.
Yy, weź kamuś coś powie do niego.
Może powąchaj.
Ale sam powiedzieć.
No, no nie wiem, no.
Ale jeżeli macie być szczęśliwi, to ja nie mam problemu.
Jak szczęśliwi, czyli widzę, że tobie to się też podoba, tak?
Nie, czy mi się podoba? Ja po prostu nagrywam.
Ale jak, Szczęśliwy, widzisz, że mi się to nie podoba, tak, że mnie to obrzydza po prostu, jak on takie coś robi. No mnie to obrzydza po prostu, jak ja na, ja na niego patrzę i widzę jeszcze kwiaty, jak on mi podaje.
Słodko wyglądasz, jak jesteś zdenerwowany.
Tak, widzę właśnie, na pewno, słodko, czyli po prostu nagrywa się taki odcinek, tak, że on ma mnie cały dzień.
Nie, nie, w życiu. Po prostu on tak reaguje, a to są dobre sceny, to są dobre sceny do filmu. Ja tak uważam, że to są bardzo dobre sceny do filmu.
No bo przecież to jest normalne, idziemy sobie do Warszawki, tutaj jak mnie podrywa Mariusz, to jest przecież no, dniu codzienny, nie? Naprawdę, naprawdę.
No ale no dał ci różę, no daj spokój, jakbyś, jakbyś nic nie miał do ukrycia, to byś wziął po prostu te róże i byś się śmiał. A ty, wy, a ty strasznie dziwnie się zachowujesz.
Strasznie podejrzanie dziwnie się zachowujesz.
Strasznie podejrzanie, że nie chcę przyjąć róż tutaj od swojego za zawodnika tutaj.
No dlaczego nie?
Albo do podziękowaniu za to, że się trenuje, tak? Tak. Aha, no pewnie, to oczywiście przyjmę te róże na pewno tutaj. I choć teraz pójdziemy jakieś może laski wyrwiemy w końcu, bo już y, to mnie przeraża i obrzydza i wszystko w jednym, nie?
Nie.
Dredziasty, weź to jakoś...
Tobie się to mu, to jemu się to podoba.
Ale co mi się podoba?
Weź to jakoś skomentuj.
No tak, bo cały czas to nagrywasz, cieszysz się, nakręcasz w ogóle Mariusza na takie rzeczy. Tobie się chyba to podoba, takie zachowanie.
Nic mnie nikt nie nakręca, przestań.
Obiecałeś mi restaurację.
Karinka, chcesz różę? Karinka, chcesz różę?
Możemy już iść?
Dobrze, zaraz pójdziemy coś zjeść.
O, zobacz, Karinka różę przyjmie.
Ja chcę jeść, nie rozumiesz, że chcę jeść? Chciałbym zjeść.
To są dla Adama, oddaj to. To są dla Adama.
Ej, halo, halo, halo.
Moje. Dostałam je od Adama.
Od, od teraz to jest Karinki.
Yy, zostaw Karin.
Od teraz to jest Karinki i nie możesz tego dotykać.
W końcu zróbmy coś pożytecznego może w końcu naprawdę, nie wiem, pójdźmy
Nie masz nic do gadania.
Twoje
Właśnie, chodźmy, obiecałeś
coś zjeść.
róże są
mi.
Dobrze, chodźmy coś zjeść.
nic warte.
Może pójdziemy do... Ja. Coś zjeść sobie. A, Adam, przestań się zgrywać. Chodź, zjemy coś i będzie dobrze.
Zgrywać się, zgrywać, ty.
Chodź, Adam, proszę cię, chodź.
Nie, naprawdę, to jest żałosne, żałosne to jest. Nie wiem, chodźmy coś zjeść, ale może nie tutaj, co? Może nie tutaj.
Karinka, co o tym w ogóle sądzisz?
Nie wiem, o tym sądzę, nie wiem, czy czujesz ten zapach, ale tu po prostu śmierdzi. I ja nie wiem, o co chodzi z tymi waszymi ochami, achami.
No bo, dobra, powiem wam, dobra, powiem wam o co chodzi, powiem wam o co chodzi.
W ogóle jak tu można w ogóle restaurację?
Nagrywamy film, w którym Mariusz podrywa Adama.
Na serio?
Serio, serio. Oni poszli w ogóle gdzieś?
Razem.
Co poszli w ogóle gdzieś? Ty to nagrywasz, nie możesz tego przerwać?
Ale co ty w ogóle taki film oglądasz?
Nie możesz powiedzieć w końcu Mariuszowi: Mariusz, przestań go męczyć.
Nie, bo zapłaciłem mu za to kasę, żeby...
Ile?
Za to, żeby tak się zachowywał.
Tysiąc złotych. I tysiąc złotych do wydania. Żeby się tak zachowywał, właśnie, żeby się tak zachowywał.
W taki sposób.
Ale wiesz, że to jest takie niesmaczne przez cały film.
Bo biedny, biedny Adam sprzedał się. Biedny Adam musi e, przez cały dzień znosić jego faski i humorki.
Jego bardziej zachcianki.
Zachcianki.
Nie przesadzajcie,
O, zachcianki,
<laughs>
nie przesadzajcie.
zachcianki. To są zachcianki.
Ale to jest trochę takie obleśne.
Cicho, Wiolka, już nie dobijajmy tego Adama.
E, ten vlog ogólnie jest zajebisty.
E, no, e, także ten... E,
Teraz pójdziemy sobie
Co, o czym
Także, także tutaj nie zjemy, bo tutaj
zjeść, będzie fajnie.
A co no, co no, co, o czym
są tylko przekąski.
tylko no to
gadaliście?
Drineczki.
Ale tutaj takie przekąski jak
przekąski, zje...
O czym, o czym gadaliście?
jakieś chipsy i w ogóle.
E, co teraz robimy?
I nic, i nic więcej.
Dobrze, nie przerywaj Ad
Mówiliśmy, prawda, Kamuś? O
Paluszki, chipsy możemy
Adasiowi.
czym teraz robimy?
Nie przerywaj
sobie tu...
Co będziemy mówić, co będziemy jeść?
Adasiowi. Adaś, powiedz, co chciałeś.
O, da się, od kiedy on tak w ogóle mówi? Dobra, mniejsza, to są tylko chipsy, jakieś paluszki i no i tyle.
Tylko takie przekąski.
Patrz, płatek róży
Jak lubię.
Tak.
złapałem.
Nie, naprawdę.
Karina, on już jest skurzony, nie, nie, nie podbijaj.
Weźmy już, skończmy tą, yy, tą gejozę.
Trochę takie nieprzyjemne.
Chcesz skończyć.
Skończmy już tą, tą zabawę.
Te wasze gierki, wasze zabawy.
Skończmy tą zabawę.
Skoczmy, skoczmy coś zjeść, naprawdę, skoczmy coś zjeść.
Dobrze, tak, skończmy tą gejozę.
Ale no to tutaj nie zjemy, no to idziemy tam.
Znajdźmy coś w końcu.
Wiola, mogłabyś się sobie przesiąść, bo zaraz tutaj przyjdzie Mariusz i będzie chciał usiąść i nie za bardzo chciałem z nim siedzieć naprawdę.
Ale mi jest to wygodnie.
A teraz znowu?
No zamień się.
Dobra, to są takie...
Zamień się, Wiolka.
No weź się zamień.
Nie, ale mi jest to wygodnie.
Czemu?
No dobra, to słuchaj, a hejter chce być dla ciebie miły, więc może Bardzo dzisiaj reagujesz na niego.
Dobra, ale Ale jak będzie nadal krzywy za bardzo, to przysiądzie się ze mną?
Ten mnie przyszło.
Mm, Wtedy, e, wtedy, wtedy pomyślę, dobrze?
Bo naprawdę mnie to dobra. Bo nie będę w spokoju zjeść.
Pomyśl, dasz radę.
Zaraz powiem ci, żeby chciał mnie nakarmić jeszcze.
No to go uderz.
Nie no, nie będę go bił, bez przesady. Nie o to chodzi.
No ale może wtedy się nauczy.
Nie można, nie można używać przemocy. Tym bardziej do ludzi.
No dobrze, zastanowię się wtedy, dobrze?
Czyli co, nie, nie ustąpisz mu miejsca?
No nie.
Ale jesteś chamskie zachowanie, nie?
To ty mi kazałeś.
Co, słucham? Ja ci powiedziałem tylko jaki... Dobra, nieważne.
Kiełbaskę dostałem.
Ten, jedzonko.
A co chciałeś?
Białą kiełbaskę chciał.
Kiełbaskę chciałem, carbonarę miałem.
Nie, białą kiełbaskę chciał.
Białą kiełbasę chciałem.
Ja, białą kiełbaskę chciałeś szczerze w ogóle.
Ej, przepraszam bardzo, hejter, ale my jemy. Nie wiem, czy zauważyłeś, proszę mnie nie obrzydzać.
Wiem tą białą kiełbasę, nie będę wybrzydzał, no ale bez przesady.
My też jemy, proszę mnie nie obrzydzać, proszę stąd iść.
A dlaczego akurat białą kiełbasę?
Nie wiem, nie mam pojęcia, czemu białą.
On lubi białe kiełbaski.
Tak, przecież Mariusz, Mariusz zna moje wszystkie ukryte pragnienia, nie?
Oczywiście, oczywiście.
Dobra, nie, ja naprawdę nie będę zjadł z nim przy, przy jednym stole, nie? To już jest przesada.
Idź go przeprosić. No idź go przeprosić. No przeproś go.
Jak?
Przeproś go.
Powiedz, powiedz stary, sorry, już tak nie będę.
Przeproś go. Przeproś go. Przeprosił go chyba, co? Ale zamienili się miejscami, czemu?
Nie interesuje mnie.
Bo to się zamienimy jeszcze miejscami.
Światło padało na oczy i go raziło.
Ja nie skomentuję tego. Ja nie chcę tego komentować, chcę gdzieś w spokoju, naprawdę.
Ja mam... Ty masz...
Mariusz, no co ty robisz? No Mariusz!
To jest obrzydliwe.
To już jest przesada, bez kitu. Dość mam tego, mam już wszystkich w dupie, naprawdę. Ja już nie nagrywam.
No i dobrze mu zrobiłeś, idź!
Mam, mam tego dość, naprawdę, idę stąd.
Idź!
Adaś, dobra, nara.
No i dobrze ci zrobił!
Zrobiłeś mi dobrze, Adaś.
Ej, dobra, Mariusz, jesteś obrzydliwy.
No i dobrze mu zrobił!
Ale dredziarz tak powiedział, że mi dobrze zrobił, no to co?
Dobrze ci zrobił, na ciebie te pierogi wywalił za takie zachowanie, jak ty się zachowujesz przez cały dzień?
Wiesz co, możesz, wiesz co mi,
Co, może pójdziesz za nim?
Wiesz co,
wiesz co mi możesz zrobić? Oczywiście, że
Pójdziesz za nim?
filmy, e, Kamuś filmami, ale to już jest kurde, tak niesmaczne.
pójdę.
Jak te pierogi?
Naprawdę. Tam miałby, to miało być śmieszne, a wiesz, że to nie jest śmieszne.
Jest śmieszne.
To y, ja bym poprosiła, żebyście jakby się zbierali pomału, bo to jest takie trochę zachowanie, kultura picia i te sprawy
Nie, nie jest.
W sensie?
i tak średnio. No nie wiem, no kolega kolegę obrzuca jedzeniem, my potem będziemy
No bo to jest, wie pani, no
My tylko film
musieli
bo tutaj kolega
nagrywamy.
sprzątać.
dotyka kolegę, no i kolega się wkurzył, bo kolega, ten kolega jest
Bo tamten kolega mnie
Nienormalny.
innej, odrzuca jego
odrzuca.
Film
Moje
uczucia.
nagrywamy i tak to
uczucia.
Tak czy inaczej, poprosiłabym
wygląda.
To sekundka, dobrze?
odejść.
Wypijemy piwko i...
A przecież my nic nie zrobiliśmy.
Ale to w każdym barze tak jest.
No i o to mi właśnie chodziło.
Ostatnio było to samo.
O to mi właśnie chodziło. Po pierwsze, brak kultury, bo obrzucamy się jedzeniem w miejscu publicznym, gdzie tu jedzą ludzie, a po drugie on nie umie się zachować i się do niego ciepli przez cały dzień.
Że nic nie zrobiliśmy. Ale przecież my nic nie zrobiliśmy.
Dobrze, ja idę go przeprosić.
Co, dredziarz, jak się patrzysz?
Myślisz, że ten cały prank się udał i Adam serio się wkręcił? Sam widziałeś, jak wybiegł.
Znaczy...
Chyba wkręcił się, wkurzył się.
Ja myślę, że się na pewno wkręcił. Udał się, moim zdaniem się udał. Nawet bardzo dobrze. A wa waszym zdaniem?
Udał się.
No wkurzył się strasznie.
Moim zdaniem się nie wkręcił i bardzo go to irytowało cały czas.
No ale mimo wszystko wkręcił się w to, że Mariusz jest.
Się do niego jakby w
A, to taki
No, no.
pewien sposób, no, zbliżył.
No.
O, to jest idealne określenie. Zbliżył. No co, chyba prank wyszedł, nie?
No tak mi się wydaje. No co, chcesz zakończyć odcinek?
Mogę zakończyć, no.
Chcesz. Wiem, że chcesz, aż się na to ślinisz.
Nie, powiem, ja mogę zakończyć odcinek, ale nie ze względu na to, że ty chcesz, tylko że Ja chcę zakończyć odcinek.
No i tak nie ma co już nagrywać, bo oni już są za bardzo pokłóceni.
Oni są pokłóceni, prank się udał, najbardziej to szkoda mi tego Adama, ale mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się spodobał. Zostawicie łapeczkę, subskrypcję na dole, zostawcie suba i co? I widzimy się w następnym filmie. Strzała.
Strzała?
Strzała.
Piona!
Strzała.